Samej modlitwy. Ojcze, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. I wczoraj chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, dzisiaj jest. W dalszych trzech prośbach błagamy Boga o odwrócenie następującego zła, grzechu, pokusy i tych rzeczy, które zagrażają życiu naszemu. Piąta prośba ma następujące znaczenie. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy je tym, którzy nas znieważyli. Ta prośba jest znowu w związku z poprzednią. Prosząc o chleb, przypominamy sobie dawcę samego i zaraz przychodzi nam na myśl niewdzięczność, jakiej się przez grzech dopuszczamy względem tego dawcy. Stąd i prośba o odpuszczenie popełnionych grzechów. Zważmy, że przez prośbę tę osądzamy zarazem sami siebie. Mówimy bowiem do Boga: odpuść nam winy nasze o tyle, o ile my przebaczamy nieprzyjaciołom naszym. Powinniśmy więc zawsze z gotowością przebaczać bliźnim naszym wyrządzone nam zła. Powinniśmy więc zawsze z gotowością przebaczać bliźnim naszym wyrządzone nam zła. Szósta prośba ma następujące znaczenie. Odwracaj od nas pokusy takie, w których musielibyśmy upaść. Silny mąż podniesie ciężar 100 funtów, czego nie potrafi małe dzieci. Tak rzecz się ma i z pokusami. Jeden potrafi z pomocą Bożą przezwyciężyć pokusę, podczas gdy inny nie oparłby się tej samej pokusie. W prośbie powyższej nie prosimy więc o zupełne odwrócenie pokusy, bo bez pokusy, zwyciężania pokus, nie można być zbawionym. Bo bez zwyciężania pokus nie można być zbawionym. Uczeń nie może otrzymać dobrej noty, jeśli nie podda się egzaminowi. Szósta prośba jest również w związku z piątą. Prosząc o odpuszczenie grzechów, prosimy następnie o usunięcie wszystkiego, co nas w grzech wtrąca.
Szósta prośba nie znaczy więc odwróć od nas wszelką pokusę, ponieważ bowiem bez zwyciężania pokus nie ma zbawienia, przeto znaczyłoby to nie dawaj mi okazji do walki i do zwycięstwa. Zrzekam się nagrody za walkę i zwycięstwo, mianowicie wiecznego zbawienia. Takiego znaczenia nie może mieć żadną miarą ta prośba. Znaczenie jej może więc być tylko takie: nie odbieraj nam siły i stałości w pokusie, albo nie dopuszczaj na nas pokus, którym nie sprostamy. Siódma prośba ma następujące znaczenie. Odwróć od nas wszystko, co szkodliwe jest dla naszego życia, a więc nieurodzaj, głód, choroby, trzęsienie ziemi, zalewy, wojnę i wszelkie nieszczęście doczesne. Zła wspomniane w ostatnich trzech prośbach są przeciwstawieniem dóbr poprzednio wyliczonych. Przeciwstawieniem wiecznego zbawienia jest grzech, który unieszczęśliwia nas na wieki. Łasce Bożej przeciwstawioną jest pokusa. Łaska bowiem oświeca rozum i umacnia wolę, przeciwnie pokusa przyćmiewa rozum i osłabia wolę. Pokusa przyćmiewa rozum i osłabia wolę. Przeciwieństwem rzeczy potrzebnych do utrzymania życia są rzeczy szkodzące życiu naszemu. Prośby modlitwy pańskiej dadzą się więc podzielić na trzy części. Pierwsza część dotyczy Boga, dwie dalsze nas samych. Słowo Amen zawiera odpowiedź, jaką daje Bóg proszącemu. Znaczy tu bowiem, zaprawdę modlitwa Twoja jest wysłuchaną. Przy innych modlitwach oznacza słowo Amen tyle, co niechaj się stanie, albo prosimy najgoręcej, by prośba nasza była wysłuchana. Ponieważ słowo Amen jest w Ojcze Nasz odpowiedzią Boga, dlatego przy mszy świętej wymawia je w Pater Noster sam kapłan w imieniu Boga. Przy innych modlitwach wymawia to słowo ministrant. Jeszcze raz przeczytam, ponieważ słowo Amen jest w Ojcze Nasz odpowiedzią Boga. Jeszcze raz, co znaczy? Że zaprawdę modlitwa Twoja jest wysłuchaną w modlitwie Ojcze Nasz. Inaczej znaczy, niech się tak stanie, niech tak będzie, tak ma być.
Ponieważ słowo Amen jest w Ojcze Nasz odpowiedzią Boga, dlatego przy mszy świętej wymawia je w Pater Noster sam kapłan w imieniu Boga. Przy innych modlitwach wymawia to słowo ministrant. Chrystus używał często słowa Amen, zwłaszcza przy zapewnieniach dla zaświadczenia prawdy. W ustach Chrystusa miało to słowo zwykle znaczenie tak zaprawdę. Ojcze Nasz wcielił Kościół już od dawna do mszy świętej i do wszystkich prawie modlitw publicznych. Pierwsi chrześcijanie, którzy przyjmowali codziennie ciało Pańskie przy mszy świętej, odnosili czwartą prośbę Ojcze Nasz do Komunii Świętej. Przy publicznych modlitwach w kościele odmawia kapłan sam trzy pierwsze prośby, a wierni pozostałe cztery. Przy publicznych modlitwach w kościele odmawia, czyli poza mszą świętą, odmawia kapłan sam trzy pierwsze prośby, czyli święć się imię Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi, od chleba naszego powszedniego wierni. Przy publicznych modlitwach w kościele odmawia kapłan sam trzy pierwsze prośby, a wierni pozostałe cztery. Kapłan modli się więc o dobra wieczne, a lud o dobra doczesne. I pouczenia duchowne z książeczki księdza Feliksa Kozela, Msza święta, jej znaczenie, obrzędy, pożytki, jej znaczenie, pożytki, obrzędy i sposoby słuchania, wydane w Krakowie 1929 rok. Dziś o credo, wierze, credo, credo in unum Deum. Po Ewangelii we wszystkie niedziele i w niektóre większe tylko uroczystości odmawia kapłan credo, wierze. We mszy śpiewanej początek intonuje, czyli śpiew. Credo jest to wyznanie wiary, czyli krótki zbiór zasad nauki chrześcijańskiej. Wyznanie to wiary jest nieco obszerniejszym od naszego zwykłego wierze, czyli składu apostolskiego, który wszyscy co dzień w pacierzu odmawiamy. Podstawą jego jest wprawdzie skład apostolski, ale ten został nieco rozwinięty i dwukrotnie rozszerzony. Naprzód na Soborze Nicejskim z okazji błędów ariańskich dla potępienia tych błędów, to był 325 rok, a później na Soborze Carogrodzkim, czyli inaczej Konstantynopolitańskim, 371 bodaj rok.
A później na Soborze Carogrodzkim. Ponownie powiększony z okazji błędów heretyckich Macedoniusza. We wschodnich obrządkach to wyznanie wiary podczas każdej mszy świętej odmawia głośno lud, cały wspólnie z kapłanem. Wyznanie to wiary jest następujące. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego i z Ojca zrodzonego przed wszystkimi wiekami, Boga z Boga, światłość ze światłości, Boga prawdziwego z Boga prawdziwego, który jest zrodzony, a nie uczyniony, współistotny Ojcu, przez którego wszystko się stało, który dla nas ludzi, dla naszego zbawienia zstąpił z niebiosów, zstąpił z niebiosów. Tu kapłan na cześć wcielenia Pana Jezusa przyklęka i wcielił się, czyli przyjął ciało z Ducha Świętego, z Marii Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany też za nas pod Poncjuszem Piłatem, cierpiał i pogrzebion jest. I zmartwychwstał dnia trzeciego wedle Pism i wstąpił na niebiosa. Czyli wstąpił jest z niebiosów, wstąpił do piekła, tutaj teraz wstąpił na niebiosa. Siedzi na prawicy Ojca i znowu przyjdzie z chwałą sądzić żywych i umarłych, którego królestwa nie będzie końca. I w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który z Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wespół razem jest czczony i uwielbiony, który przemawiał przez proroków i w jeden święty katolicki, powszechny apostolski Kościół. Wyznaje jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuje zmartwychwstania umarłych i życia przyszłego wieku. Amen. Prawdy wiary w tym wyznaniu zawarte powinny być każdemu chrześcijaninowi znane i nie mam zamiaru tu ich wykładać i tłumaczyć, niektóre tylko mniej jasne wyrażenia chcę objaśnić. I tak o Panu Jezusie wierzy i wyznaje Kościół przeciw Arianom, że On jest Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Czyli innymi słowy, że tak jak Bóg Ojciec jest Bogiem i światłością, tak Jezus Chrystus, Syn Boży, jest tym samym Bogiem prawdziwym i to nieuczynionym, stworzonym, jak inne stworzenia, ale od Ojca pochodzącym przez niepojęte dla nas wieczne zrodzenie. I że cała istota Jego jest zarazem wspólną z istotą Boga Ojca i dlatego nazwany jest współistotnym Ojcu. Kto chce lepiej poznać naukę wiary i Kościoła Świętego Katolickiego Jezusie Chrystusie, czytaj numer 20 Głosów Jezusa, głosów Jezus Chrystus, czy jest odniesienie do literatury dodanej.